W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na terenie gminy Zielonki realizowano duże inwestycje. Niektóre z nich, jak wybudowana przez gminę szkoła w Przybysławicach, są już ukończone. Czekamy natomiast na zakończenie potrzebnych, choć długotrwających, zadań drogowych krajowych i powiatowych. Co szczególnie przykuwało uwagę mieszkańców w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? W filmowym skrócie zaprezentować można tylko wybrane inwestycje i wydarzenia. Zapraszamy na filmowy kalejdoskop. Końcem wakacji finiszowała budowa nowej szkoły i przedszkola w Przybysławicach. pierwszego września zainaugurowano w placówce nowy rok szkolny w województwie małopolskim. Naukę rozpoczęło trzystu pięćdziesięciu uczniów, stu przedszkolaków oraz sześćdziesięciu siedmiu pracowników szkoły i przedszkola. Najnowocześniejszą w Małopolsce szkołę z basenem, ścianką wspinaczkową, salą sportową, wewnętrznym dziedzińcem goście, w tym wojewoda, wicemarszałek województwa i małopolski kurator oświaty, zgodnie uznali za szkołę marzeń. Przy obiektach Towarzystwa Sportowego Węgrzce powstała namiotowa hala sportowa o drewnianej konstrukcji, wewnątrz z boiskiem, szatniami oraz zapleczem sanitarnym. Koszt budowy to ponad dwa i pół miliona złotych. W klubie piłkę nożną trenuje blisko dwustu zawodników w dziewięciu grupach wiekowych. Do dyspozycji są też profesjonalne stoły do gry w piłkarzyki i tenisa stołowego. Zakończono budowę terenu rekreacyjno-sportowego oraz budynku wielofunkcyjnego dla osiedla Łokietka w Zielonkach. W budynku znajduje się sala na sto osób oraz zaplecze. Za budynkiem znajduje się ponad sześćdziesięcioarowy teren rekreacyjno-sportowy, a na nim między innymi plac zabaw, asfaltowe alejki, altana, ławki, siłownia plenerowa.
Budowa remizy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Bosutowie rozpoczęła się końcem dwa tysiące dwudziestego roku. Budynek jest już zadaszony i otynkowany, trwają prace wewnątrz. W budynku zaplanowano między innymi garaż, magazyn, szatnię z sanitariatami i salę wielofunkcyjną. Zakończenie budowy planowane jest na kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ochotnicze Straże Pożarne z gminy Zielonki wspierane były też na inne sposoby. Między innymi zakupiono nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu Renault D szesnaście dla O S P Węgrzce. Przy terenie rekreacyjnym w Pękowicach powstaje budynek zaplecza sanitarno-socjalnego. W budynku zaprojektowano między innymi szatnię z łazienką oraz pomieszczenie socjalne z aneksem kuchennym. Trwa remont trzykondygnacyjnego budynku Centrum Medycznego w Węgrzcach. Powierzchnia na usługi medyczne zostaje powiększona. Przebudowywane są pomieszczenia na wszystkich kondygnacjach budynku. Powstają dwa osobne zespoły gabinetów lekarzy rodzinnych oraz gabinet ginekologiczny. Pomieszczenia pogotowia ratunkowego zostały przeniesione na parter. W budynku zmodernizowano też pomieszczenia dla poczty. Na budynku zainstalowano odnawialne źródła energii.
Budynki komunalne były remontowane. Termomodernizację przeszedł budynek sołecki w Bibicach, zyskał między innymi nową elewację. Zmodernizowano też budynek w Woli Zachariaszowskiej, gdzie położono nowy dach, oraz wnętrze budynku sołeckiego w Brzozówce, gdzie między innymi powiększono i wyposażono kuchnię. Realizowane były remonty i przebudowy dróg gminnych za blisko dwa miliony trzysta tysięcy złotych. Między innymi w Zielonkach poszerzono odcinek ulicy Księdza Jana Michalika, zmodernizowano odcinek ulicy Widokowej, w Bibicach wyasfaltowano ulicę Zbożową na odcinku siedmiuset siedemdziesięciu metrów. Powstało odwodnienie przy ulicy Krakowskiej w Trojanowicach i ulicy Krakowskiej w Januszowicach. Odbudowa dróg po zniszczeniach powodziowych kosztowała dodatkowo trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Dla poprawy bezpieczeństwa uczniów w sąsiedztwie zespołu szkolno-przedszkolnego w Przybysławicach powstał chodnik przy drodze gminnej ulica Stoczki o długości około stu metrów. Bezpieczeństwo w tej okolicy ma poprawić też rozpoczynająca się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozbudowa drogi wojewódzkiej siedemset dziewięćdziesiąt cztery, którą ma realizować gmina. Od trzydziestego sierpnia gmina Zielonki we współpracy z miastem Kraków i gminą Michałowice uruchomiła nowe, przyspieszone linie aglomeracyjne Agloekspresy trzysta siedem i trzysta trzydzieści siedem. W szczycie porannym i popołudniowym Agloekspresy kursują co piętnaście minut. Na funkcjonowanie transportu zbiorowego gmina Zielonki przekazała do gminy Kraków w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku trzy miliony sześćset tysięcy złotych.
Zainstalowano pięć nowych wiat przystankowych w Przybysławicach, Węgrzcach, Woli Zachariaszowskiej oraz w centrum Zielonek. Ich koszt to sto dwadzieścia jeden i pół tysiąca złotych. Do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w całej Małopolsce, więc i gminie Zielonki, muszą zostać zlikwidowane wszystkie kopciuchy. Gmina dofinansowuje mieszkańcom wymianę starych pieców węglowych w ramach projektu Ograniczenie niskiej emisji w gminie Zielonki. Od dwa tysiące siedemnastego roku wymieniono już siedemset siedemnaście pieców z dofinansowaniem za łączną kwotę około siedem milionów osiemset tysięcy złotych, z czego sto dziewięćdziesiąt trzy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pozostało do wymiany około czterysta tak zwanych kopciuchów, czyli pieców węglowych bezklasowych pierwszej lub drugiej klasy. Od dwa tysiące dwudziestego roku w gminie pracuje dwóch ekodoradców pomagających mieszkańcom szukać dofinansowania do wymiany pieca. Jest punkt obsługi programu Czyste Powietrze. Gmina realizuje program osłonowy dla osób, którym trudno wymienić piec ze względu na sytuację materialną. Dofinansowanie wynosi sto procent. Gmina od dwa tysiące szesnastego roku kontroluje paleniska w domach, a od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jako pierwsza podkrakowska gmina zaczęła używać do kontroli dronów. Czujniki Early pokazują wyraźny spadek stężenia pyłów P M dwa i pół i P M dziesięć w najzimniejszych miesiącach. Między styczniem dwa tysiące siedemnastego a dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku różnica jest pięćdziesięcioprocentowa. Gmina przypomina o wymianie pieców nie tylko podczas licznych kontroli, ale i gminnych wydarzeń. W sierpniu zakończono realizację programu montażu odnawialnych źródeł energii. Łącznie dwieście sześćdziesiąt cztery instalacje pojawiły się na domach mieszkańców gminy. Zadanie było dofinansowane z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Planujemy pozyskanie kolejnych środków na ten cel w partnerstwie z innymi gminami.
W ramach pierwszego rozszerzenia projektu Gospodarka wodno-ściekowa w gminie Zielonki czwarty etap powstały odcinki sieci kanalizacyjnej w Bibicach, Przybysławicach i Węgrzcach. Trwają prace w Zielonkach, Bibicach i Woli Zachariaszowskiej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku po raz drugi aneksem do umowy zwiększono dofinansowanie projektu do dziewiętnastu milionów złotych łącznie i wprowadzono kolejne zadania kanalizacyjne w Brzozówce, Januszowicach, Bibicach i Zielonkach. Są też odtwarzane nawierzchnie dróg po kanalizacji. Nowy wygląd zyskał między innymi półkilometrowy odcinek ulicy Długopolskiej w Zielonkach. Realizowano drugi już program mikroretencji w gminie Zielonki. Gmina zakupiła naziemne zbiorniki na wodę odpadową. W tym roku było to trzysta sześć sztuk zbiorników za około sto tysięcy złotych i przekazała nieodpłatnie mieszkańcom. Deszczówką złapaną do zbiornika zamontowanego do systemu rynnowego budynku można podlewać ogród, a przez to przeciwdziałać suszy i zmniejszać zużycie wody z wodociągu. Anomalie pogodowe, długotrwałe i ulewne deszcze dotknęły latem gminę Zielonki, powodując lokalne podtopienia, między innymi dróg, domów w wielu miejscowościach oraz wystąpienia z brzegów rzek. Doszło do zalania budynku urzędu gminy, co nie zdarzyło się od dziesięcioleci. Potwierdziło to potrzebę realizacji suchych zbiorników na rzekach Prądnik, Naramka i Sudół Dominikański. Przygotowane przez gminę w ramach konsultacji społecznych do aktualizacji planów zarządzania ryzykiem powodziowym alternatywne dla koncepcji rządowych propozycji zbiorników zyskały akceptację. Przede wszystkim zamiast dużego, dewastującego otoczenie zbiornika na rzece Prądnik w Pękowicach, Trojanowicach i Zielonkach, gmina zaproponowała dwa mniejsze, tylko na terenach rolnych.
Co warte podkreślenia, w usuwaniu skutków powodzi ogromną ofiarnością wykazali się strażacy z dziewięciu gminnych ochotniczych straży pożarnych, za co dziękowano im między innymi podczas gminnych dożynek. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku gminne jednostki ochotniczych straży pożarnych wyjeżdżały na aż pięćset osiemdziesiąt pięć różnego typu akcji. Nie zapomniano o najmłodszych, dla których powstał plac zabaw w Grębynicach. Doposażono też place w Januszowicach i Przybysławicach. Na terenie gminy Zielonki Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad kontynuowała budowę północnej obwodnicy Krakowa, nowej drogi krajowej szybkiego ruchu. Również Zarząd Dróg Powiatu Krakowskiego buduje wiadukt drogowy, trzy ronda i łącznik drogowy w Batowicach. Projekt tej inwestycji przygotowała gmina Zielonki. Kontynuowana jest przebudowa drogi powiatowej relacji Węgrzce-Batowice, realizowana jest rozbudowa ulicy Garlickiej. Zakończenie tych inwestycji planowane jest w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku udało się zorganizować więcej ogólnodostępnych wydarzeń sportowych, kulturalnych i integracyjnych niż w poprzednim roku. Niektóre udało się uchwycić okiem kamery. W czerwcu odbył się ósmy rajd rowerowy, choć w nieco innej formule. Były trzy miejsca startu z Zielonek, Korzkwi i Woli Zachariaszowskiej. W rajdzie uczestniczyło pięciuset rowerzystów. Bieg Tropem Wilczym przesunięto z marca na sierpień, na święto Wojska Polskiego, kiedy uczczono też pamięć żołnierzy niezłomnych.
Podczas sierpniowych dożynek w Owczarach wystąpiło trzynaście korowodów z przyśpiewkami i wieńcami, towarzyszył im piknik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Na dożynkach można było zaszczepić się przeciwko COVID dziewiętnaście oraz spełnić obowiązek udziału w spisie powszechnym. Wrzesień szczególnie obfitował w wydarzenia. W nowym obiekcie oświatowym w Przybysławicach odbyła się wojewódzka inauguracja roku szkolnego. Mieszkańcy Węgrzc i goście żegnali lato w Węgrzcach podczas pikniku. W Parku Wiejskim w Zielonkach po raz piętnasty zagrały orkiestry dęte na festiwalu. Centrum Kultury przed przeglądem orkiestr zaprezentowało ofertę zajęć. Filia Centrum Kultury, Folwark Kultura w Owczarach, zainaugurowała działalność Dniem Otwartym. Powołanie filii było odpowiedzią na wnioski z diagnozy potrzeb w zakresie kultury w ramach realizacji projektu Dom Kultury Plus. Siódmy marchewkowy półmaraton zgromadził trzystu uczestników. Rywalizowano na ośmiu dystansach w kilku kategoriach wiekowych, był też Nordic Walking. W Koszkwi i Przybysławicach przez dwa dni odbywała się czwarta edycja Juromanii, czyli Święta Szlaku Orlich Gniazd. W październiku gościła w gminie Zielonki dwudziestoosobowa grupa z partnerskiego miasteczka Hersin-Coupigny z północy Francji. Większość grupy stanowili przedstawiciele Młodzieżowej Rady Gminy. Poznawali gminę Zielonki, spotkali się z rówieśnikami. W grudniu gmina zaprezentowała się na rynku głównym w Krakowie podczas targów bożonarodzeniowych. W grudniu odbyły się też jarmarki świąteczne w Węgrzcach i w Zielonkach pod urzędem gminy.
Doceniono mieszkańców za udział w programie szczepień przeciwko COVID. Szczepiono się między innymi w uruchomionym w maju punkcie szczepień powszechnych, w Centrum Medycznym Medicama w Węgrzcach oraz w gabinetach lekarzy rodzinnych. Gmina Zielonki jest zaraz po Krakowie drugą najlepiej zaszczepioną gminą w Małopolsce, co dało nagrodę województwa w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Kwotę przeznaczono na zakup aparatów E K G z oprogramowaniem dla wszystkich gabinetów lekarzy rodzinnych z terenu gminy Zielonki. Gmina Zielonki zdobyła też jeden milion złotych w rządowym konkursie Najbardziej Odporna Gmina za pierwsze miejsce wśród gmin do trzydziestu tysięcy mieszkańców z najwyższym odsetkiem zaszczepionych w dawnym województwie krakowskim. Kwotę przeznaczono na wyposażenie budynku Centrum Medycznego w Węgrzcach.